ósmego grudnia witam i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń mijającego tygodnia. Sportowcy i kibice dzieciom.
Ja nigdy nie, nie, nie odmawiam takiej inicjatyw, jeżeli chodzi o dzieci, chore dzieci.
Zagórzańscy samorządowcy ślubują.
Na razie o sprawach personalnych nie myślałem.
Słodkie podsumowanie sezonu.
Tyle ludzi nam opowiada różne rzeczy, co go przestało boleć.
Strongman Tomasz Kowal, bokser Paweł Kołodziej, piłkarze, a także kibice Limanovii odwiedzili dziecięcy oddział Szpitala Powiatowego w Limanowej.
Mateusz, dzisiaj po raz drugi organizujecie akcję, gdzie zapraszacie sportowców do tego, aby wręczali prezenty dzieciakom. Dlaczego?
No bo mamy taką potrzebę. Myślimy, że dzieci są dość biedne na oddziale, bo chore. Wiem sam po swoim przykładzie, jak byłem z córką, wiem, że się jej no, źle leżało samej i no, trzeba taki przykład dawać.
Co prawda oddział nasz dziecięcy jest bardzo kolorowy, jest odświeżony, zwłaszcza kącik do zabaw udało się nam teraz odnowić, ale oczywiście no Mikołaj każdemu się kojarzy pozytywnie, każdy na tego Mikołaja czeka, zwłaszcza dzieci, które spędzają czas w szpitalu, dlatego myślę, że pomysł świetny, pomysł trafiony i nic tylko się cieszyć i, i gratulować wszystkim, którzy się w takie przedsięwzięcia angażują.
Gwiazdami, także Jestem tutaj chyba po raz drugi na zaproszenie tutaj kibiców Limanovii i Mateusza. Także bardzo się cieszę z tego powodu. Ja, ja nigdy nie, nie, nie odmawiam takiej inicjatyw, jeżeli chodzi o dzieci, chore dzieci. Yy, uczestniczę w różnego rodzaju akcjach charytatywnych, także super, super sprawa.
Możemy usiąść, tak? Tak. Ja lepiej, ja lepiej nie będę siadał.
Zostałem zaproszony wraz z Tomkiem właśnie Kowalem, moim przyjacielem, do dzieci. Sam mam dzieci i wiem, jak to dla nich bardzo ważne jest, że się o nich pamięta po prostu, a zwłaszcza w takiej sytuacji, kiedy znajdują się w szpitalu, no to tym bardziej jest to miłe dla nich, że, że się odwiedzi je i przyniesie jakieś prezenty, także bardzo się cieszę, jeśli można jakoś pomóc.
Witamy. Proszę bardzo, prezencik. Proszę się nie bać. Wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrówka, również koledze. Dużo zdrówka, teraz tutaj podejdzie kolega. Proszę się nie bać. Żeby się pojawił uśmiech na ustach dzieci. Myślę, że zawsze taka akcja jest bardzo pozytywnie odbierana przez wszystkich, wszystkie osoby, nie tylko sportowców, ale myślę, że wszystkie osoby wiedzą o tym, że dzieci, które są chore nie z własnej winy, właśnie w takim okresie tutaj świątecznym, można im w jakiś sposób pomóc i zrozumieść je. To myślę, że taka akcja zawsze jest przez wszystkich dobrze odbierana.
Józef Kowalczyk oraz Bolesław Żaba złożyli ślubowanie. Rozpoczęli tym samym oficjalne urzędowanie. Uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Mówiąc te słowa, Józef Kowalczyk i Bolesław Żaba oficjalnie objęli urzędy burmistrza miasta Mszana Dolna i wójta gminy Mszana Dolna.
Wynik wyborczy jednoznacznie wskazał na mnie jako osobę społecznego zaufania. To upoważnia mnie dzisiaj do tego, by prosić Was, radni gminy, o zgodne współdziałanie, niezależnie od tego, z jakich komitetów wyborczych się wywodzicie.
Czy ma pan już pomysł na Mszanę Dolną?
Dziękuję bardzo za gratulacje. No oczywiście, gdybym pomysłu nie miał, to pewnie bym nie startował. Tym bardziej, że mam jakiś staż na stanowisku burmistrza sprzed ośmiu lat, kiedy no, wiele problemów udało się jakoś tam rozwiązać, najpilniejszych dla miasta. Żaden burmistrz wszystkich potrzeb nie jest w stanie zrealizować, więc trzeba wszystko bilansować w miarę możliwości finansowych.
Zaprzysiężenie Bolesława Żaby odbyło się w sobotę. W krótkim przemówieniu wójt nakreślił radnym i zaproszonym gościom plan działania na następne cztery lata.
Najbliższe lata to czas nowych możliwości. Rozpocznie się nowa perspektywa finansowa i będą dostępne nowe środki unijne na rozwój gminy. Dołożę starań, aby wykorzystać wszelkie możliwości pozyskania środków na potrzebne inwestycje. Zapewniam jednocześnie, że możliwość pozyskania dofinansowania nie będzie jedynym kryterium przy podejmowaniu decyzji o realizacji zadania.
Z kolei Józef Kowalczyk ślubował w poniedziałek. Licznie zgromadzeni goście nie szczędzili braw nowo mianowanemu burmistrzowi, który na ten urząd wraca po ośmiu latach przerwy. Wyniki konkursu na najlepszą pasiekę, wykłady naukowe, wystawa produktów pszczelarskich to tylko niektóre punkty spotkania w Mszańskim Domu Strażaka. Karpacki Związek Pszczelarzy podsumował sezon. Zbiory były bardzo zróżnicowane, a mijający sezon nie należał do najlepszych. Z żalem mówią członkowie Karpackiego Związku Pszczelarzy.
Trudny. Bez miodu, bez pożytków. No, podsumowaliśmy ten sezon całego naszego związku jako zerowy pod względem produkcji produktów pszczeli, z uwagi na to, że dokarmianie pochłonęło koszty, które zrekompensowane zostały tym drobnym miodem, drobnymi produktami. Także summa summarum zamknęło się na zero, a to już jest lepiej niż na minus, ponieważ <laughs> no, nie trzeba było do tego dopłacać, czyli było na takim poziomie opłacalności.
Większość pszczelarzy z końcem sierpnia zakończyła przygotowanie pszczelich rodzin do zimy.
Ponad dwieście osób przyjechało do Mszany Dolnej, aby podsumować sezon i dyskutować o najważniejszych problemach związanych z hodowlą pszczół. Są to przede wszystkim choroby wyniszczające te owady.
Przyczyn jest bardzo wiele. Po pierwsze, to jest właściwa praca pszczelarza nad profilaktyką, a więc odpowiednie zabezpieczenie uli przed przeniesieniem chorób zakaźnych, jak również prace sanitarne, które pozwolą utrzymaniu odpowiedniego stanu, odpowiedniej czystości w ulu, który no, wtedy jest, ta rodzina pszczela jest mniej podatna na zakażenie. Jak również stosowanie profilaktycznie tych leków, które są przewidziane chociażby przeciwko warozie.
Podczas spotkania ogłoszono wyniki konkursu pasiek. Najlepszą, a zarazem najzdrowszą wybrano pasiekę prowadzoną przez Władysławę Bożencką z Nowego Targu.
Tyle ludzi nam opowiada różne rzeczy, co go przestało boleć, co tego, jak się mimo wszystko położy na tych pszczołach, bo tam trzeba troszkę, to trzeba przynajmniej z półtorej godziny, żeby, żeby coś tam poczuć, żeby, ale to jest niesamowite uczucie. Także zapraszam.
Wręczono również nagrody i odznaczenia. Te przyznano w uznaniu zasług tych, którzy w produkcji miodu mają szczególne osiągnięcia.
Święto pszczelarzy ma za zadanie podsumowanie sezonu, który minął, nagrodzenie pszczelarzy za pracę w pasiece, rozstrzygnięcie konkursów na najlepszą pasiekę.
Spotkanie w Mszanie Dolnej było połączone z prelekcją profesor Krystyny Czekańskiej z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Wykład dotyczył najczęstszych błędów popełnianych przez pszczelarzy w prowadzeniu pasiek.
Tutaj należy na jakość pokarmu i ilość pokarmu zwrócić uwagę i temperaturę, jaka panuje w gnieździe pszczelim. To są te dwa czynniki głównie odpowiedzialne za jakość pszczół, za ich odporność. Im zdrowsza pszczoła, tym lepiej poradzi sobie z wszystkimi tymi czynnikami środowiskowymi, które jej szkodzą, które wpływają negatywnie na jej warunki bytowe.
Organizatorzy Karpackiego Święta Pszczelarzy w Mszanie Dolnej przygotowali także wystawę produktów pszczelich oraz część artystyczną. Karolina Halat, Kamil Uryga i Zbigniew Gongola to medaliści zakończonych w Sosnowcu Mistrzostw Europy i Pucharu Europy.
Młodzieżowcy, młodzicy mieli pierwszy start, co yy, mnie się wydawało, że na początku ta trema tych zawodów, rangi tych zawodów trochę stremuje. Nie, okazało się, że bardzo ładnie walczyły. Co prawda przegrali w bardzo minimalny decyzją sędziów, co jestem zadowolony. Medaliści wiadomo, że, że chwalę z uwagi na to, że, że zasługują na, na, na pochwały.
Klub Karate Dojo Limanowa Goliński Team reprezentowało ośmiu zawodników.
Przegrałam już niestety walkę eliminacyjną.
A co zawiodło?
Nie wiem, brak pewności siebie, trochę kondycja też.
Walczyłam z Węgierką, niestety nie udało mi się. Była lepsza, aczkolwiek walka była bardzo wyrównana i myślę, że bardziej mnie to zmotywuje do następnych zawodów.
Jak przebiegły dla Ciebie te zawody?
Dla mnie to były to zawody no jednak wyższej rangi, byłam pierwszy raz na takich zawodach. Przeciwniczka była mocniejsza, <laughs> bardziej przygotowana, miała też wyższy stopień.
Karolina Halat zajęła trzecie miejsce w kumite dziewcząt w kategorii czternaście piętnaście lat.
W pierwszej walce spotkałam się z Polką, w drugiej walce spotkałam się z zawodniczką z Wielkiej Brytanii i w trzeciej walce z, też z Polką.
I która z tych rywalek była najgroźniejsza?
Myślę, że najgroźniejsza była ta zawodniczka z Wielkiej Brytanii, ponieważ miała e, pierwsze Q i była bardzo dobrze przygotowana. E, Później miałyśmy dogrywkę, no i ostatecznie wygrałam, ale naprawdę była bardzo dobrą zawodniczką.
Kamil Uryga dopiero w finale znalazł swojego pogromcę i zdobył srebrny medal.
To był mój największy sukces w, w karierze i jestem bardzo zadowolony z tego startu.
Po pasjonującym finale i walce stoczonej z Rosjaninem Magomedem Czekajewem Zbigniew Gongola został wicemistrzem Europy Open.
Bardzo ładna walka, wyrównana. Brakło być może troszeczkę takiego obycia, wskazali sędziowie w dogrywce na, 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 na Rosjanina, gdzie naprawdę była bardzo wyrównana walka. trzy do dwóch. Wynik jest wynik.
Natomiast nie udał się występ na Mistrzostwach Europy Open Marcinowi Guzikowi. Limanowianin nie przebrnął eliminacji.
Walka była wyrównana, dwie minuty. Myślałem, że będzie dogrywka i będę w dogrywce mógł pokazać, że jestem lepszy. No niestety sędziowie od razu wskazali na mojego przeciwnika, no i to on przeszedł do dalszego etapu.
Tym samym europejską imprezą w Sosnowcu karatecy z Limanowej zakończyli sezon. W tym wydaniu to już wszystko. Ja zapraszam do śledzenia naszego serwisu również w ciągu tygodnia. Za uwagę dziękuję Monika Antosz-Grodzicka. Do zobaczenia.